Magda Gessler przesadza z cenami? Restauratorka zaprezentowała właśnie kwoty, jakie będą obowiązywać w jej restauracjach w trakcie okresu świąt Bożego Narodzenia. Okazuje się, że gwiazda telewizji T V N bardzo ceni swoją pracę. Opinie internautów na temat proponowanych przez prowadzącą cen tradycyjnych, świątecznych potraw są bezlitosne. Magda Gessler to bez wątpienia jedna z najbardziej popularnych restauratorek w Polsce. Kobieta dzięki swojemu udziałowi w popularnym programie telewizji T V N Kuchenne Rewolucje od wielu lat może cieszyć się statutem gwiazdy i rangą kulinarnego autorytetu. Wiadomo także, że kobieta prowadzi jedne z bardziej ekskluzywnych restauracji w całej Polsce. Restauratorka zaprezentowała właśnie świąteczne menu każdej ze swoich knajp. Okazuje się, że ceny tradycyjnych potraw bożonarodzeniowych w miejscach prowadzonych przez ikonę T V N-u będą bardzo wysokie. Internauci i obserwatorzy zarzucają kobiecie chciwość. Czy słusznie? Magda Gessler ceni swoje usługi w najbardziej znanym przybytku gwiazdy kuchennych rewolucji, restauracji U Fukiera. Menu świąteczne będzie wyjątkowo drogie. Za zero przecinek trzy dziesiątych kilograma śledzia zapłacić musimy około trzydzieści złotych, pół kilo sałatki jarzynowej kosztować nas będzie czterdzieści złotych, litr barszczu czerwonego wyceniony został na dwadzieścia pięć złotych. Dla chętnych na bardziej ekskluzywne święta czeka także dwadzieścia sztuk uszek z grzybami za pięćdziesiąt złotych oraz karp faszerowany po żydowsku, ćwierć kilo, za trzydzieści złotych. Ponadto pierogi z kapustą, sześć sztuk, kosztują czterdzieści złotych, pół kilo bigosu czterdzieści pięć złotych, zaś zero przecinek dwa L sosu tatarskiego z grzybami nabyć możemy za dwadzieścia złotych. Takie ceny nie przypadły do gustu internautom, którzy postanowili wytknąć restauratorce wysokie ceny.
Fani posądzają restauratorkę o hipokryzję. Tak wysokie ceny wzbudziły wielkie oburzenie wśród większości obserwatorów kariery kobiety. Fani wytykają kobiecie hipokryzję i przypominają jej własne słowa z prowadzonego przez nią programu. Przypomnijmy, że prowadząca Kuchennych Rewolucji często w niecenzuralnych słowach zwraca się do właścicieli przybytków, którzy chcą za wysokich jej zdaniem opłat za swoje usługi. Chyba jej sufit na łeb spadł, napisała jedna z oburzonych internautek. Czy Magda Gessler zdecyduje się ustosunkować do zarzutów internautów i obniży ceny swoich potraw? Kobieta bez wątpienia cieszy się dużym autorytetem i uznaniem wśród wielu ekspertów i znawców kulinariów w całej Polsce, więc niewykluczone, że właśnie dlatego cena wydaje jej się adekwatna do ceny produktu. Gwiazda, która zazwyczaj jest bardzo aktywna w swoich mediach społecznościowych, tym razem zdecydowała się zdystansować od fanów stawiających jej zarzuty.